W dzisiejszym odcinku ruszamy eksplorować Wrocław. Oto nasze top dziesięć miejsc, które musicie zobaczyć, jeżeli wybieracie się zwiedzić to miasto zwane przez niektórych Wenecją Północy. Zaczynamy! Nadodrze, stara dzielnica Wrocławia, to pełne kontrastu miejsce. Przeważnie jest super. Można tu znaleźć fajne zakamarki z artystycznym klimatem, odjazdowe murale i całkiem przyjemne małe parki. Niektóre ulice i kamieniczki odzyskały swój dawny blask, ale momentami możesz odnieść wrażenie, że znalazłeś się w innej epoce. To właśnie tutaj Steven Spielberg kręcił swój film Most Szpiegów, a Wrocław udawał Berlin Wschodni z okresu zimnej wojny. My od Nadodrza zaczynamy naszą wędrówkę. Nasz pierwszy cel to znaleźć słynne kolorowe podwórko, ale po drodze zaliczamy poranną kawę i przypadkiem odkrywamy stary, nieczynny już dworzec kolejki wąskotorowej. Specyficzna dzielnica, którą warto zobaczyć. Jesteśmy już blisko. Trzy minuty. W końcu trafiamy na kolorowe podwórko. Magiczne miejsce. Ponadkilometrowa galeria sztuki na świeżym powietrzu stworzona przez artystów i mieszkających tu zwykłych ludzi, których połączyła wspólna pasja.
I don't wanna hear no more.
Będąc tu, koniecznie ich zaczepcie. Z chęcią opowiedzą wam swoją niezwykłą historię.
I really think you need to go before, go before I kick you out the door. I don't wanna hear no more. There are certain things I won't ignore. I really think you need to go before, go before I kick you out the door.
Ostrów Tumski to najstarsza część miasta. Właśnie tutaj Wrocław miał swoje początki. Ostrów to dawna wyspa, teraz zaciszne miejsce z katedrą, w której znajduje się jeden z dwóch najwyższych punktów widokowych we Wrocławiu. Podziwiamy zabytkowe budynki, ogród z pięknym widokiem na Odrę i idziemy dalej. Na kolejnej wyspie, Daliowej, trafiamy na rzeźbę, która nazywa się Nawa i przy której chyba każdy obowiązkowo robi sobie selfie. Zaraz obok wyspy stoi hala targowa. Tu też warto wstąpić, żeby wczuć się w klimat starego handlowego Wrocławia i zobaczyć konstrukcję tego oryginalnego budynku zbudowanego na początku dwudziestego wieku w miejscu, w którym stał dawniej arsenał miejski.
Ossolineum to instytut naukowy, wydawnictwo i słynna biblioteka. Mieści się w dawnym klasztorze krzyżowców z Czerwoną Gwiazdą. Do biblioteki się dzisiaj nie wybieramy. Odkrywamy za to tu dwa ciekawe miejsca. Zaskakująco małą oazę zieleni w centrum miasta. Znajdziecie tu barokową studnię i piękny ogród z fajnym miejscem na kawę. Robimy mały pit stop i ruszamy dalej w drogę. Kolejny na naszej liście jest Uniwersytet Wrocławski, a właściwie znajdujące się w nim muzeum. Wchodzimy do środka. Sporo tu ciekawych eksponatów i wnętrz, ale my jesteśmy tu przede wszystkim po to, żeby zobaczyć słynną barokową aulę Leopoldina. Obowiązkowe miejsce do zwiedzenia we Wrocławiu. Fani baroku pewnie oszaleją ze szczęścia. Wspinamy się też na wieżę matematyczną, z której rozciąga się widok na Odrę i wrocławskie wyspy. Chwila wytchnienia i ostatnia prosta do rynku. Rynek. Nie możecie go ominąć, będąc we Wrocławiu. Usłyszycie tu nieraz, że to jeden z największych rynków w Polsce. Mnóstwo ludzi, mnóstwo knajpek, w tym najstarsza restauracja w Europie, Piwnica Świdnicka. Zaraz obok rynku znajdziecie Plac Solny. Chyba też jedyne takie miejsce w Polsce, gdzie kwiaciarnie otwarte są dwadzieścia cztery godziny na dobę. Sam rynek jest dla nas trochę za głośny, ale wokoło można znaleźć sporo spokojnych i ciekawych zakamarków. My na dłużej lądujemy w dawnym więzieniu, w którym podobno odsiadywał wyroki sam widz Stworz. Teraz znajdujemy tu kolejne dowody na to, że Wrocław kocha kino. Wychodzimy z rynku i idziemy wzdłuż ulicy Ruskiej. Skręcamy w jedno z podwórek, na którym czeka nas kolejna mega niespodzianka.
Ta miejscówka jest arcyciekawa. Otóż ktoś wpadł na, moim zdaniem, genialny pomysł, żeby wszystkie stare neony z miasta ściągnąć i powiesić je tutaj.
Pomysł rzeczywiście świetny, ale żeby naprawdę zobaczyć, o co w nim chodzi, trzeba tu przyjść wieczorem. Znowu robi się filmowy klimat. Tym razem czujemy się, jakbyśmy znaleźli się na planie Łowcy Androidów. Rewelacja.
Stary cmentarz żydowski to wyjątkowe miejsce. Jest jak wehikuł czasu. Wchodząc do środka, przenosisz się do całkiem innego Wrocławia. Ten cmentarz został zamknięty w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, jakimś cudem przetrwał wojnę i teraz stoi otoczony murem, który oddziela go od zupełnie innego świata. Inni ludzie, wielcy i mali tego miasta. Całkiem inne życie, które kiedyś toczyło się dokładnie w tym samym miejscu. Czas zwolnić tempo naszej wycieczki. Musimy tylko znaleźć odpowiednie miejsce. I znajdujemy je w Parku Szczytnickim, jednym z największych parków Wrocławia. Jest tu słynna hala stulecia, jest też znana z pocztówek wrocławska iglica. Jest też pergola i największa wrocławska fontanna. A w samym parku znajdziecie też ogród japoński i mnóstwo zielonych plenerów, gdzie można usiąść albo położyć się na trawie i zrobić sobie mały chill-out. Odra to druga co do wielkości rzeka w Polsce. We Wrocławiu warto przejść się wzdłuż jej brzegów. Sporo się tu dzieje i w dzień, i wieczorami. Można pospacerować, potańczyć albo usiąść nad brzegiem i pogapić się na płynącą rzekę. Można popłynąć w rejs statkiem albo wynająć rower wodny, kajak lub elektryczną łódkę i zwiedzać miasto z poziomu rzeki. Można też powylegiwać się na miejskich plażach. I my taką opcję właśnie wybieramy. Wracając z hali stulecia, przechodzimy przez kampus Politechniki i trafiamy na tą miejscówkę. Idealna przystań dla lekko zmęczonych już podróżników. Nad nami mknie kolejka linowa zwana tu Polinką, którą można sobie zrobić wycieczkę na drugi brzeg Odry. Jazdę sobie dzisiaj odpuszczamy. Hamaki w tym plażowym barze mają ogromną siłę przyciągania.
Czas na ostatni cel naszej podróży. We Wrocławiu jest sporo oryginalnych rzeźb i konstrukcji, ale ta przebija chyba wszystkie swoją wielkością i rozmachem. Prawdziwa lokomotywa, która jedzie sobie pionowo w górę. Konstrukcja ta zwie się Pociąg do nieba. Zaraz obok lokomotywy nasze zainteresowanie budzi jeszcze dziwny, okrągły budynek.
Kolejna ciekawa sprawa. Stary bunkier, który został przerobiony na muzeum. Tam na górze jest kolejny e, fajny punkt widokowy we Wrocławiu i idziemy to sprawdzić.
I tak powoli kończy się nasza wrocławska podróż. Ale to na pewno nie koniec atrakcji w tym mieście. Jeżeli macie swoje ulubione miejsca we Wrocławiu, to napiszcie koniecznie o nich w komentarzach. Na pewno przyda się wszystkim, którzy wybierają się zwiedzić Wrocław. Jeżeli spodobała Wam się nasza trasa, to w opisie poniżej podpinam link do mapki ze wszystkimi atrakcjami z tego filmu. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał. Niedługo ruszamy w kolejne podróże po Polsce.